Wczesnym rankiem w poniedziałek 12 maja, lokalna policja rozpoczęła intensywne działania kontrolne na drogach. Tego dnia funkcjonariusze ruchu drogowego wyruszyli na ulicę nie po to, by karać drobne wykroczenia, lecz z jasno określonym celem: wyeliminować z ruchu tych kierowców, którzy lekkomyślnie siadają za kierownicą po alkoholu bądź narkotykach, stwarzając realne zagrożenie dla siebie i innych uczestników ruchu. W odpowiedzi na utrzymujący się problem nietrzeźwych kierowców, patrole pojawiły się w wielu newralgicznych punktach, zarówno w centrum, jak i na obrzeżach powiatu. W ciągu zaledwie kilku godzin ich obecność dała wymierne rezultaty. Policjanci nie tylko udaremnili dalszą jazdę pijanemu kierowcy busa, lecz także przechwycili cudzoziemca, który próbował uciec z miejsca kontroli drogowej, najwyraźniej licząc na to, że boczna, mało uczęszczana droga pozwoli mu umknąć niezauważonym. Od początku stycznia do połowy maja tego roku funkcjonariusze ze Wschowy przeprowadzili ponad 8500 kontroli trzeźwości. To imponująca liczba, która pokazuje determinację służb w walce z nieodpowiedzialnością na drodze. Podczas tych działań ujawniono 21 przypadków prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości, a więc z zawartością alkoholu przekraczającą pół promila. Co szczególnie niepokojące, dokładnie taka sama liczba osób została zatrzymana za jazdę po alkoholu na rowerach, hulajnogach oraz innych urządzeniach transportu osobistego, które w ostatnich latach zyskały na popularności, zwłaszcza wśród młodszych mieszkańców. Wśród zatrzymanych tego pamiętnego poniedziałku znalazł się 45-letni mężczyzna, mieszkaniec gminy Szlichtyngowa. Prowadził on busa w Konradowie, niewielkiej miejscowości, gdzie zazwyczaj panuje cisza i spokój, a życie toczy się w powolnym, uporządkowanym rytmie. Jednak tego dnia pojazd ten, zamiast przewozić ludzi czy towary, stał się zagrożeniem na drodze. Badanie alkomatem nie pozostawiło wątpliwości. Kierowca miał w organizmie ponad 1 promil alkoholu. Mężczyzna został natychmiast zatrzymany, a jego dalsza jazda uniemożliwiona. Tak wysoki wynik oznacza nie tylko poważne konsekwencje prawne, ale i realne zagrożenie, które udało się w porę powstrzymać. Nie był to jednak jedyny niepokojący przypadek, który tego dnia przykuł uwagę policji. W godzinach przedpołudniowych funkcjonariusze pełniący służbę na jednej z dróg wylotowych powiatu zauważyli osobowe Renault, którego kierowca na widok policyjnego patrolu zachował się podejrzanie. Zamiast spokojnie kontynuować jazdę i poddać się kontroli, nagle zwolnił, po czym gwałtownie skręcił w boczną, nieutwardzoną drogę, prowadzącą przez pola i zagajniki. Zaskoczeni policjanci natychmiast ruszyli w pościg. Choć droga była wyboista, pełna dziur i błotnistych kolein, kierowca nie zamierzał się poddać. Pojazd z trudem lawirował między kałużami, wzbijając w powietrze tumany kurzu i zostawiając za sobą długi ślad świeżych opon. Funkcjonariusze jednak nie tracili zimnej krwi i szybko zdołali zatrzymać uciekający samochód.
Po zatrzymaniu pojazdu okazało się, że za kierownicą siedział obywatel Kolumbii, który nie potrafił wyjaśnić, dlaczego próbował uniknąć rutynowej kontroli. Choć był trzeźwy i nie znajdował się pod wpływem żadnych substancji odurzających, nie posiadał żadnych dokumentów uprawniających go do kierowania pojazdami na terytorium Polski. Sprawa została natychmiast skierowana do sądu, który zdecyduje o dalszych konsekwencjach tego nieodpowiedzialnego zachowania. Warto podkreślić, że działania wschowskiej policji nie ograniczają się wyłącznie do badania poziomu alkoholu w organizmach kierowców. Funkcjonariusze równie skrupulatnie sprawdzają, czy osoby poruszające się po drogach nie są pod wpływem substancji. Od początku roku ujawniono 9 takich przypadków, w których kierujący znajdowali się pod wpływem substancji odurzających, co również prowadziło do ich zatrzymania i przekazania spraw do dalszego postępowania. Codzienna walka policji z nieodpowiedzialnymi kierowcami to nie tylko statystyki i liczby, ale przede wszystkim troska o bezpieczeństwo wszystkich uczestników ruchu drogowego, tych jadących samochodami, rowerami, hulajnogami, a także pieszych, którzy często są najbardziej narażeni na skutki cudzych błędów. Każda kontrola, każda akcja i każdy zatrzymany kierowca to krok w stronę bezpieczniejszych dróg i większej świadomości społecznej, która w dłuższej perspektywie może przynieść wymierne efekty.